W tym filmie osoba, która wytrzyma najdłużej pod wodą przy użyciu przeróżnych rzeczy, które sami zbudujemy, wygrywa tysiąc złotych. Ale zanim do tego przejdziemy, to przetestujmy kilka fajnych wakacyjnych gadżetów. Zapłaciłem za nie tysiąc pięćset złotych, także zrobimy sobie z nich tier listę i sprawdzimy, czy są warte swojej ceny. Od czego zaczynamy?
Myślę, że zaczynamy od tego, bo nie widzę, co to jest.
A więc otwieramy. Aha, to są płetwy na palce, na ręce.
Takie wielkie. Na czyje ręce to jest niby? No.
No zakładaj, zakładaj.
Ja?
No różowe to dla dziewczyny, tak? No bo chodzi o to, że jak rozszerzasz, czaisz?
No i co to niby zmienia?
No zaraz sprawdzimy. W zasadzie ty sprawdzisz.
No, no.
Test musi być jak najbardziej rzetelny, dlatego musiałem pomóc Mai wejść do wody, ale zanim to pamiętajcie, żeby koniecznie zasubskrybować ten kanał wraz z dzwonkiem, a dzięki temu nie pominie was żaden następny film.
No nie! O nie! Ale ja nie mam ciuchów nawet na zmianę, mam strój w torbie!
Pływaj, zobacz, czy jest dobrze.
Jak ja nawet nie umiem pływać, to co mam sprawdzać?
No właśnie, dlatego, że nie umiesz pływać, to dzięki temu może się nauczysz.
No. Nic to nie zmienia, jeszcze mi spada z palców.
Pływaj na żabkę. I co?
Nic to nie zmienia!
Totalnie nic?
Chyba!
No chyba czy nic?
No nie wiem. Musiałabym teraz bez tego sprawdzić. Płyniemy, uwaga. No, totalnie nic to nie zmienia. Tylko przeszkadza, bo jak jest mokre, to spływa z rąk. Także to ląduje na ostatnie miejsce, myślę, bo jest totalnie nieprzydatne. Chyba że jeszcze ty chcesz wytestować.
Nie, dzięki. Skoro nie działa, to zaufajmy Mai na słowo. Teraz wyłaź i idziemy testować dalej. To co, teraz ja?
Tak, teraz ty.
Jako drugą rzecz wybieram mini golfa. Umiesz grać w golfa?
Tak, tak.
Tak? Ja, a skąd?
Bo kiedyś grałam na Xboxie i jeszcze...
<laughs> Ty piłeczki nie umiesz trzymać nawet.
Jeszcze byłam na minigolfie kiedyś.
Tak?
Tak, sama grałam ze sobą.
Wow. I kto wygrał?
Ja. A ty masz lepszy kij.
O.
Zamiana.
A czemu to? A bo to jest na drugą rękę. To ja tak nie umiem. To gramy na jeden kij.
Wystarczy, że staniesz z tej strony, ale dobra.
Dobrze, dobrze. Ej, no, prawie w tą stronę co trzeba.
No, no dobra, ale dobra. <laughs> Teraz ty.
Proszę zobaczyć, jak to robi zawodowiec. Posuń się. Trzy, dwa, jeden.
No też, bardzo dobrze ci. No i widzisz?
Nie, jeszcze raz.
Aha, no tak, no to ja też jeszcze raz.
Pa.
No.
Ała! Ja złamałem i się walnąłem z kija.
Gdzie złamałeś? Aha. No dobra.
<laughs> Dobra, to mamy po kiju.
To teraz ja. No weź.
No.
No weź!
No co za łeb! No i do sąsiada poszło.
No i do sąsiada. Dobra, do dupy to jest.
Ja myślę, że to jest fajne, tylko my nie potrafimy w to grać. Także nie dawałabym tego, dałabym to tak...
Na C?
Nie, na D.
Czyli finalnie na D, tak?
Tak.
Dobra, lecimy dalej.
Zatem teraz same durne rzeczy były, więc wybieram to, czyli wodny slajd.
Slajda.
Zrobimy zawody, kto dalej się ślizgnie.
Dobra.
Czyli tak.
To podejrzewam, że powinno iść w to.
Nie, zostaw, nie podejrzewaj. Dobrze, pokaż. Dobrze podejrzewałeś.
O dziwo było z tym naprawdę sporo komplikacji. Na samym początku próbowaliśmy to w ogóle nadmuchać, później zastanawialiśmy się, jak podłączyć to do wody, ale finalnie wszystko się udało. Stąd się zaczyna i lecisz tam i na tamtym pauzujesz.
A co? Nie. Nie.
Tak!
Nie.
No tak, naprawdę.
Jaki to by miało sens?
No właśnie taki, że tam masz się zatrzymać, czaisz?
No właśnie taki, że tam masz zacząć, tam masz się zmoczyć, żebyś się poślizgnął.
No naprawdę, chodź, zaczniemy stąd.
Co za idiota.
Dobra, dawaj, Maja.
Nie, to ty zaczynaj, proszę.
Dobra, to pierwszy testowy robimy.
No.
Dobra, jaka woda? Uuuu, zimna. Muszę uważać jedynie na osy, bo ostatnio szedłem na boso i nadepłem na osę. I to, to było tragiczne, naprawdę.
Nikt nie pytał. Idź. Idź już, idź.
Dobra.
Łe.
Raz, dwa, trzy. Dotąd.
No, to było mocne, naprawdę.
O, dawaj.
No i co, ja mam na to skoczyć?
No, na główkę.
Dawaj jeszcze raz ty.
<laughs> Nie, teraz ty.
Nie, bo pierwszy był testowy, jeszcze raz.
No, teraz ty musisz raz.
Ale ty, teraz ty musisz, może, może ci lepiej pójdzie.
Weź, ślizgaj się.
Masz szansę.
Jakbym chciał, to bym się na płocie zatrzymał, więc dawaj.
Ale ja nie wiem, jak to się robi.
No dawaj!
Nie wywieraj na mnie presji.
To dawaj w dwójkę naraz.
Dobra.
Ty na pomarańczowym, ja na niebieskim.
Czemu?
No bo tak stoimy, no co czemu?
To się zamieńmy.
No to idź, no. Dobra. Trzy, dwa, jeden, zero.
No weź!
<laughs>
No weź, bo ja nie chciałam zatrzymać. I poleciałam. Ale dobra, wygrałam przynajmniej.
Tak, jak ty tam podbiegłaś, a nie się sunęłaś.
Ale trudno, ty też skoczyłeś do połowy.
Wow. Ej, a gdzie jest zawodnik? Halo, ja do końca pojechałem.
No, no, tak, tak.
<laughs> Dobra, to powtórka, bo mi nie wierzy. Patrz.
Super!
Super. Cały jestem z tego, z płynu do mycia naczyń. Nie muszę się dzisiaj myć. Dawaj, no.
Ale ja nie chcę już, ja tego nie lubię.
Się poświęciłem, lewe jajo sobie zgniotłem na tym, a ty nie chcesz jechać.
Bo ja nie chcę już.
No jedź!
Nie.
Musisz!
No nie.
Dawaj, dawaj, posuń się, a ja ci tak wezmę i cię popchnę.
Co?
No połóż się na brzuchu.
No weź, nie, bo ty już kombinujesz.
<laughs> Co kom... No kładź się, Maja. Patrz, połóż się na brzuchu.
No nie!
Ja cię sunę.
Ale to poczekaj!
No czekam, czekam, połóż się. Gotowa?
No!
Raz, dwa, trzy.
Jaka ocena finalnie?
B.
B. Ja to oceniam na A. Jest spoko.
B. Nie, zostaw! Przestań, no debilu! No weź!
<laughs> No!
No! Idź tam!
Ta. No weź mnie zostaw. I wybieraj kolejną rzecz.
Łódkę.
Łódkę. Co to jest? Tu jest kabel. To jest chyba to do ładowania.
Czyli co, nie popływam?
Masz nożyczki?
A gdzie, w dupie?
No to przynieś.
No to przynieś.
No przynieś, ja nie mogę robić wszystkiego.
To zostaw to, nikt ci nie każe tego robić. Poza tym już sobie poradziłeś. Oddawaj, to jest mój rekin. Oddaj to.
Nie.
Oddaj to, bo cię zleję tą małą. Oddaj. No daj mi rekina!
Oddawaj tego pilota, ale ty nawet nie umiesz sterować.
Nie. No i trudno. Trzy, dwa, jeden, leci. Ja.
No i w ścianę przywaliła.
Leci! Patrz, umiesz tak driftować?
Nie, nie umiem.
No, dobra, do piłki dopłyńmy. O, dopłynęłam.
Daj mi też.
Ale ja?
Ała! Patrz jak lecę, patrz to!
Ja też leciałam lepiej od ciebie.
Ale mogłoby szybciej pływać, nie?
Moim zdaniem to zasługuje na miejsce drugie.
No moim zdaniem w tym wypadku na trzecie. Dobra, niech będzie drugie. Lecimy dalej. Z racji, że teraz ja wybieram to.
Co ty kupiłeś?
To jest najlepsza gra.
Ja nie wierzę.
Popatrzcie, mamy tutaj kibel, mamy tutaj procę, tutaj mamy kupy, którą bardziej brązową czy taką żółtą chcesz?
Nie chcę, żebyś się ode mnie odwalił, bo jesteś obrzydliwy. Jak mógłbyś kupić grę z gównem i z kiblem?
Popatrz, to leci w tą stronę, układamy. Pach! Trafiony! Teraz ty.
Ja nie chcę.
Za to ja sobie jeszcze trochę pograłem i pora na ocenę.
Miejsce przedostatnie, bez dyskusji. Ostatnie niestety jest już zajęte, tak to to by było na ostatnim. Nie wiem, co ci wpadło do głowy, nie wiem, kto w ogóle wymyślił taką grę, to swoją drogą, ale nie. Dobra, i teraz ja wybieram ostatnią rzecz i jest to to. I wydaje się być super fajne.
Kosztowało to siedemset złotych.
Jest napisane, że nie możemy tego w pełni nadmuchać, bo wybuchnie. Także zobaczymy.
trzy, dwa, jeden. Wow, to jest na połowę basenu. Wow, ale stabilne nie jest w ogóle. Dawaj tędy się łap.
Ja wejdę sama, ja wejdę sama, stój!
Ja wiem, dawaj cię wciągnę.
Ała, no weź! <laughs> Nie, nie rób tak! Ała, ała, no.
Dawaj rękę.
Au.
Dobra. A więc co my tutaj w ogóle mamy? Tutaj jest takie miejsce, żeby sobie poleżeć w wodzie.
Idę je wytestować.
To dawaj. Tutaj mamy rzeczy na picie oraz mamy dużą zjeżdżalnię. No.
Wiesz, jak coś tak fajnie by się było poopalać?
No, ale nie ma dzisiaj słońca i za niedługo jeszcze będzie burza.
I tutaj picie dajesz sobie? Boże. Dobra, to dajemy na miejsce jeden.
Dawaj do zjeżdżalni.
No to ale możesz się tak nie rzucać. On jest okropny. Rzuca się, jakby miał, nie wiem.
Wow! Uwaga!
No nie rzucaj się tak.
Zjeżdżalnia! Nie zjechałem, spadłem z boku. Podaj mi rękę, musisz mnie wciągnąć. Robimy taką akcję, że wiecie, ja już spadam ze statku, a Maja musi mnie trzymać, żeby mnie uratować. Maja, uratujesz mnie?
Zastanowię się.
Dawaj.
No nie! Aaa, lecisz! Aaa!
Nie mogę spaść, bo umrę, trzymaj mnie.
Ała, wyrwij mi ręce!
A ja umrę.
Ała, zostań mnie!
No i po mnie.
Koniec gry. No nie! Trzymaj to, żeby nie latało! Bo ja chcę zjechać! Ja wytestuję zjeżdżalnię, o ile się dają wytestować. Ech. No, że tak powiem, mogłoby być lepiej, ale...
Patrz to!
Nie, nie!
Dobra, ja oceniam to na S. Totalnie.
Tak!
Tak?
Tak, miejsce pierwsze.
Także teraz pora jechać do sklepu po potrzebne nam rzeczy i zaczynamy naszą rywalizację o tysiąc złotych. Także czas start. Ja muszę niestety zacząć od zbierania wszystkiego z ziemi, bo mój karton pękł. Tyle czasu, ile mamy, w zupełności mi wystarczy, a już tłumaczę dlaczego. Pierwszą rzeczą, która pozwoli mi wytrzymać dłużej niż Mai pod wodą, będzie niby prosta rzecz, ale wydaje mi się, że zadziała, a to jest najważniejsze, bo tak, napompujemy sobie balona, będziemy go cały czas trzymać za to i po prostu pod wodą chodzimy od razu z nim w buzi, żeby woda mi nie naleciała do środka. Jak będę potrzebował powietrza, to sobie będę brał z balona. Co prawda nie będzie tutaj jakoś wiele tego powietrza, ale na parę wdechów starczy, także to jest rzecz numer jeden.
Dobra, mamy mega mało czasu, ale myślę, że się wyrobimy, bo mam dość proste rzeczy, w sensie nieskomplikowane, także, także wam je teraz zaprezentuję. Jedną rzeczą z listy są okulary i rurka do oddychania, także tutaj nic nie może pójść źle, więc to zostawimy sobie na sam koniec. Wiadomo, najlepsze na koniec. Może jedynie założę sobie te okulary, bo to są moje, a te mogą być na mnie za duże, ale to jeszcze zobaczymy.
Rzeczą numer dwa będzie butla tlenowa. Tutaj mamy wodę, którą w tym momencie pójdziemy wylać do basenu, albo podlejemy kwiatki, to będzie lepsze. No. Także woda niezmarnowana i butla tlenowa będzie działać na takiej zasadzie, że wsadzamy po prostu wąż do środka, kleimy go tutaj silver tape'em, no i Tutaj oczywiście możemy oddychać. Najważniejsze tylko w tym wszystkim jest to, że od samego początku musimy schodzić w węż... z wężem w gębie, jakkolwiek to nie brzmi, po to, żeby nie nalała nam się woda do środka. No i musimy teraz to dobrze skleić silver tape'em, żeby też woda nie dostała się do naszej butli.
Przy kolejnej rzeczy też nie musimy nic robić, bo jest to pompka i wiecie, wsadzę sobie to do buzi i będę sobie pompować. Przynajmniej taki jest plan. Czy to wypali? Szczerze? Nie wiem.
Działa, patrzcie. Na jeden duży wdech nam starczy, czyli na dwa małe. A więc zabrałem się za sklejanie węża, a w międzyczasie Maja pracowała nad swoim następnym pomysłem.
I ciężarki mi to będą po prostu dociskać, a ja będę mogła sobie tutaj normalnie oddychać, także myślę, że jest to całkiem spoko. Dobra, dziura zaklejona, teraz musimy przytwierdzić tu ciężarki. To się trzyma. O, dobra, to albo to się trzyma tak dobrze, albo jest takie ciężkie, że po prostu nie mogę tego ruszyć. Raczej jest to ta druga opcja, ale...
Pewnie dużo osób z was zastanawiało się, po co jest mi karton? Ja chcę oddychać pod wodą przy pomocy kartonu. Wpadłem na pewien genialny pomysł, a mianowicie w jednym z filmów wygrałem kartę przysługi, dzięki której teraz będziemy mogli po prostu z Mają zamienić się jakąś randomową rzeczą, która oczywiście będzie wydawać się najbardziej praktyczna, dzięki czemu wydaje mi się, że jeden punkt mamy totalnie za darmo. No bo po prostu wykorzystam kartę, damy jej karton, a ja wezmę jej jakąś użyteczną rzecz. Gotowe, czas się skończył akurat, także idziemy po Maję, bo już oszukuję, już to trwa za długo. A więc tutaj są rzeczy Mai, tutaj są rzeczy moje i możemy zaczynać.
No nie.
Pozwolę ci zacząć.
Super, dzięki, że mi pozwalasz zaczynać, bo w sumie to
Proszę bardzo.
pocałowałeś swoją rękę.
No bo zabrałem.
Masz, masz. Nie wiem, jak masz zamiar być pod wodą w kartonie, który ci się rozmoczy w wodzie.
Ale weź zajmij się sobą, dobra.
No właśnie kwestia moich rzeczy.
Po, popatrz, popatrz co ty wzięłaś ze sobą.
Właśnie kwestia, kwestia moich rzeczy też jest bardzo ciekawa, bo ja nawet nie mam siły, żeby to podnieść, więc <laughs> nie wiem, jak mam to trzymać sobie nad głową. No ale dobrze, no to ja zaczynam, tak?
Tak, od którego zaczynasz?
Od tego.
Od tego to wskakuj do wody.
Tak.
Ja ci to podam, będę tak hojny.
Dobra, już.
Maja jest trochę nienormalna.
Ale w porównaniu do ciebie to tylko trochę. Ja wiem, że to wygram, jestem tego pewna. Jeśli uda mi się... Ee, jeśli uda mi się teraz to utrzymać, to już pójdzie z górki.
Zmieniliśmy Mai na jeden ciężarek, bo by ją przygniotło i byśmy jeszcze ją nie odratowali z dna. Jesteś?
Ała!
<laughs>
No przytrzymaj to! O, dobra, już.
Zamoczona, odpalamy stoper. Także zobaczymy, ile Maja tam wytrzyma.
Trochę mi wypływa.
Trochę tak, ale teoretycznie nie masz dostępu do powietrza.
Ale teoretycznie to ja to wytrzymam do jutra.
No nie, bo zaraz ci się zacznie tlen kończyć. Aktualnie mamy trzydzieści osiem sekund, także dość sporo. Pierwszy raz Maja wymyśliła dobrą rzecz. A ciekawe, ile tak wytrzyma.
E, wypuściłaś powietrze.
Nie, bo się zata...
Koniec. Minuta sześć. Puściła powietrze do środka.
<laughs>
No chodź tu. Mogłaś na spokojnie, wydaje mi się, wytrzymać tam z trzy cztery minuty.
Wiem, ale, ale to przez ciebie, bo miałeś mi to dociskać, bo z jednym ciężarkiem to było za lekkie. Jak ty mi puściłeś, to to mi się przechyliło i mi wypłynęło.
Ale my nie gramy drużynowo.
Aha.
No właśnie, się, się cieszę, że ci to podałem.
To ile miałam?
Minutę sześć. Ja, jak ja wytrzymam dłużej bez niczego.
No to i tak wygram. Tak?
No, ale wezmę sobie balon.
Trzy, dwa, jeden, start. Ogólnie to on się zamoczył, ale nawet nie bierze powietrza z tego balona.
Nie da się brać powietrza z tego balona.
Właśnie to powiedziałam, że wytrzyma tyle, ile se nabrał powietrza, bo z balona nic nie bierze, także gratuluję, miałeś... Aha, czas dalej leci, ale razem, nawet teraz, jak nie zatrzymałam, było trzydzieści cztery sekundy, więc miałeś nawet mniej niż to, także bez podjazdu do mnie.
Na razie, bez podjazdu.
Tak, tak. Pompkę i różowe okulary.
Pająk jej chodzi po głowie. Pająk jej po głowie chodził, tak.
Tragedia.
To ja nie wiem, jak to ma działać, czekajcie. O, ale to idzie powie... Ja cię będę pompował.
No chyba jesteś chory. Jak ty mnie będziesz pompował, to się tam zżygam.
No nie no, no a jak chcesz się sama pompować?
Nie wiem.
No właśnie, będziemy pompować Maję. Trzy, cztery, start! Nie wiem, co Maja robi, wypływa mi tutaj. Coś jest z nią nie tak. Na razie minęło jedenaście sekund, dwanaście. Maja, pomachaj do kamery. Dobra, uwaga, jeszcze pięć sekund i pompuję. Uwaga, uwaga. trzy, dwa, jeden. Trochę dodaję powietrza. Jeszcze? Dobra. Ja jej pomagam, tak? To jest jawne oszustwo, ale dobra. <laughs> Pompujemy.
No ty debilu!
<laughs>
Za pierwszym razem dobrze dopompowałeś, a za drugim co to było?
Dobra. czterdzieści osiem sekund jakoś.
Dobra. Nieźle, ale mogłam to lepiej przemyśleć jakoś. Było już mi zimno, ale widzę, że on idzie z kolejnym mocnym wynalazkiem.
Rzecz na wagę zwycięstwa. Tego byś się nie spodziewała, że coś takiego można skraftować.
No, masz rację.
Papa. Jeden duży wdech, czyli wytrzymam pod wodą z półtorej, dwie minuty.
Okej, liczymy. Trzy, dwa, jeden, start. Tutaj proszę zobaczyć naszego nurka, tutaj jego sprzęt. Myślę, że to w sumie będzie działać na takiej samej zasadzie jak to z balonem, czyli że nawet z tego nie skorzysta, nie weźmie w ogóle z tego powietrza, tylko wytrzyma tyle, ile wytrzyma bez tego. Um, na razie trzyma się dobrze, minęło dwadzieścia trzy sekundy i nadal wdechu z tego chyba nie wziął. O, jakieś bąbelki tutaj idą.
trzydzieści siedem. O, dobra. czterdzieści sekund. Dobrze się trzyma. czterdzieści trzy sekundy. Czyli zaraz mnie może pobić, ale... Ale dobra, bo ja mam w sumie jeszcze najlepszą rzecz, której nie da się pobić, tym bardziej, że jemu zostanie karton, także nawet mnie to nie martwi. Dobra, uwaga. Mamy minutę, czyli już w sumie możesz wyjść, bo i tak wygrałeś, ale jak chcesz jeszcze siedzieć, to siedź. Ty, on z tego korzysta. On tym oddycha. On dalej idzie. Minuta trzydzieści.
Jest! Zadziałało! Mogłem normalnie oddychać.
Ja! To masz minutę trzydzieści pięć.
Wytrzymałbym tu z trzy minuty na luzie.
Spoko, ale teraz został ci karton, <laughs> więc powodzenia życzę.
Czyli dalej jesteśmy w grze, jest jeden jeden.
I teraz ty masz karton, a ja mam maskę z rurką do oddychania, także... Teraz moja najlepsza część. Weź ten telefon ode mnie. Moja najlepsza część, czyli rurka, czyli nic nie źle, tylko jeszcze nigdy taką nie chylała.
Co tam gadasz?
Że nigdy taką jeszcze nie chylała.
To muszę cię zmartwić, bo nie popływasz.
Bo?
Karta przysługi.
No chyba jesteś chory psychicznie.
<laughs> No nie? Tak działa karta przysługi.
Nie jeszcze!
To weź to puść.
Oła!
Przepalam na to kartę przysługi, ale myślę, że to jest odpowiedni moment. Idealny.
Jakby dał mi chociaż cokolwiek innego, ale nie, na karton. Mam pomysł!
Ja! Dawaj! Jak Maja ma pomysł, to znaczy, że to nie wyjdzie. Dobra. Trzy, dwa, jeden, start!
Już.
<laughs> Musisz łeb zamoczyć.
No.
Wynurzyła się. Trzy sekundy.
To jest taki łeb, tak go nienawidzę naprawdę. Zaraz go tu utopię, zatkam mu rurkę od góry. O nie! Nie masz... Nie. On jest chory psychicznie! Niech go ktoś zabierze do psychiatryka.
Także zakładamy maskę. No myślę, że trzy sekundy pobić nie będzie ciężko.
Dobra. Osa! Trzy osa, no! Kurde, no i tak już wygrał to.
Wygramy.
Gratuluję!
dwadzieścia trzy sekundy, czyli o dwadzieścia więcej niż ja. W takiej masce trochę słabiutko.
Ale wystarczająco na ciebie. Taka cienka jesteś.
No. No, bez tej karty przysługi nie masz, więc ciekawe, co zrobisz następnym razem.
Po prostu cię pokonam. Dzisiaj cię przechytrzyłem i pokonałem, a następnym razem cię pokonam.
Proszę bardzo, to twoja wygrana.
Ale entuzjazm. Dziękuję. Ja bym ci gratulował, bym się cieszył, że wygrałaś.
Ja też ci gratuluję, bardzo się cieszę z twojej wygranej i mam nadzieję, że zabierzesz mnie i tatusia na lody. Niech będzie.
A teraz standardowo zapraszam was do wbicia na następne filmy, które w tym momencie wyświetlają wam się na ekranie, bo znikną one za trzy, dwa, jeden.